Witam na kanale Pasja ma smak. Ja nazywam się Sylwia, pokazuję Wam, co jem w ciągu dnia po schudnięciu czterdziestu siedmiu kilo. I tutaj takie śniadanie wspólne, rodzinne. Są tutaj gotowane jajeczka na twardo, do tego odrobina kiełbaski smażonej i kromeczka chleba z warzywami. I oczywiście obowiązkowo musi być kawka. Jajka te podałam takim sosem z tuńczyka i serka wiejskiego. I taki sam sos mam na kanapce. Dodam jeszcze, że to jest chlebek mojej własnej roboty. Upiekłam sobie taki chlebek orkiszowy na zakwasie, jest przepyszny. A tutaj już pokazuję obiad. Są tutaj kluski, tak zwane gnocchi. Nie wiem, jak to się dokładnie poprawnie wymawia, ale wiecie, o co chodzi. I te kluski ugotowałam, następnie obtoczyłam w jogurcie naturalnym, dodałam ulubione przyprawy i po prostu zapiekłam je w airfryerze. I chciałam uzyskać taki efekt, żeby były takie złote i właśnie tak wyglądają. W międzyczasie przygotowałam sobie filet z kurczaka. Jest to filet kurczaka obtoczony w przyprawach i również upieczony na złoty kolor i właśnie tak to wygląda. Do tego przygotowałam sałatkę, kapusta pekińska, szpinak, ogórek kiszony, pomidor, papryka i trochę kukurydzy. I dodałam takiego sera y, typu feta. I tak to wygląda. W międzyczasie przygotowałam sobie taki sosik i tym sosikiem poleję tą sałatkę. Jest to bardzo prosty sosik na bazie jogurtu naturalnego, odrobinki majonezu, musztardy, ulubionych przypraw, u mnie sól, pieprz, papryka wędzona i to wszystko wymieszałam, a na sam koniec dodałam jeszcze zieloną cebulkę. I tak prezentuje się całe danie. Jak widać, kurczaka pokroiłam w plastry, a sałatkę polałam tym wcześniej przygotowanym sosem. I muszę przyznać, że było bardzo pyszne, bardzo smaczne i chętnie wrócę jeszcze do takiego dania. A tutaj już przygotowuję sobie deserek, bo miałam ochotę na deser, więc zrobiłam sobie taki budyń z groszkiem ptysiowym. Jak widzicie, tutaj nasypałam na spód groszek ptysiowy. W międzyczasie pokroiłam sobie jeszcze gruszkę i dodam też taki krem kajmak czekoladowy. Jest to krem taki bez cukru. Kupiłam przez internet. Tutaj mam gotowany budyń według przepisu na opakowanie. Jest to budyń pistacjowy. I tutaj partiami sobie włożyłam na budyń ten krem kajmakowy. Także tak to wygląda. Na górę posypałam jeszcze gruszkę i dodałam jeszcze troszkę tego groszku ptysiowego, a także takiego batonika proteinowego, którego miałam już kupionego wcześniej, została mi połówka. Rzadko kupuję takie batoniki, wolę sobie zrobić sama, ale jakoś tak mnie skusiło i został kawałek, wykorzystałam po prostu do deseru. Posiekałam drobne kawałki, posypałam deser i posypałam jeszcze kakao na sam koniec. Tak jak widać. Oprócz tego jeszcze dolałam troszkę takiego soku z jagód kamczackich. Jest to taki sok bez cukru. Też znalazłam go przez internet, bo bardzo zaciekawił mnie jego smak. To jest taki bardziej syrop, który jest słodzony słodzikiem i bardzo fajnie smakuje.
I tak prezentuje się cały deserek. Ja zjadłam jeden taki pucharek, reszta po prostu zjadła moja rodzina. I czas na kolację. Na kolacji zrobiłam sobie sałatkę. Jest tutaj kapusta pekińska, pomidor, papryka, kukurydzy troszeczkę i gotowane jajko oraz sos tysiąca wysp bez dodatku cukru, taki gotowiec. Polałam delikatnie tym, dodałam ziarna na górę, ziarna e, siemienia lnianego i dorzuciłam jeszcze ser taki sałatkowy typu feta. Bardzo smaczna, szybka kolacja. Naprawdę nie trzeba dużo poświęcać czasu, żeby ją zrobić. Także ja się już z Wami żegnam. Zapraszam Was na stronę internetową, na Facebooku Odchudzanie moim okiem. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa! Trzymajcie się!